Witam serdecznie na drugiej części serii Ojciec jak niezatapialny Titanic. I teraz miałem rozmowę z ojcem, tym, który z pierwszego odcinka partnerka wytworzyła bardzo dużo dowodów przeciwko niemu, został aresztowany i mnie pyta, co robić. I ja mu mówię, że są w zasadzie, że bitwa jest przegrana. W sensie, że już po tym, jak został aresztowany i ile po prostu pojawiło się fałszywych świadków i że sędzina dała mu, że on po prostu jest uprawdopodobnione, że stosował przemoc w rodzinie i dzieci nie, czyli dla mnie uprawdopodobnione, on mówi, że to nic nie znaczy, a dla mnie to jest oczywista oczywistość. Uprawdopodobnione to normalnie jest taka ble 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 sądowe, a naprawdę to chodzi o to, że ona uważa za prawdopodobne, czyli że on stosował przemoc w rodzinie i do postanowienie, i dostał, dostał po prostu z prokuratury zakaz zbliżania się do dzieci i on myśli, że będzie miał kontakty z dziećmi. On mówi poważnie. I ja teraz nie wiem, jak tłumaczyć, bo mówię tak, dla mnie bitwa jest przegrana. I jeżeli bitwa jest z góry, wiadomo, że jest przegrana, po prostu w bitwie, że w sądzie masz to przegrane. Ja po prostu to widzę, bo po wielu latach nie ulega dla mnie wątpliwości, że jak dostał od prokuratury zakaz zbliżania się, to sąd nie wykona nagle takiego skoku, salta, że majtki je będzie widać spod tej, yy, z tej komży, czy ta jak to się nazywa to, tylko po prostu pójdzie po linii prokuratury, nie będzie swoich kolegów podważać i sprawa jest po prostu przegrana dla mnie. To jest jedna rzecz. I drugą rzecz, to jest oczywista oczywistość i on mi cały czas, ja mu tłumaczę, on cały czas mnie pyta, jak ma prowadzić dalej tą przegraną sprawę sądową. No więc taktycznie przedstawię jedną rzecz. Jedną rzecz taktyczną, że jeżeli masz bitwę przegraną, to możesz zrobić trzy rzeczy. Znaczy wiesz, że jest przegrana, po prostu masz informacje wywiadowcze, wszyscy, tak jak ja, wszyscy mówią, że na podstawie tego, co nawywijałeś, zakazu zbliżania i tego mat- ogromu materiału, który fałszywego nas zgromadziło świadków, to po prostu dzieci nie zobaczysz. I ja z mojego doświadczenia, powiem tak, wszystkie sprawy wygrałem, a dzieci nie zobaczyłem, to nie idzie temu ojcu wytłumaczyć. I teraz są trzy możliwe sytuacje. On nie, nie, nie może przyjąć do wiadomości tego, że po prostu sprawa jest przegrana. Jeżeli sprawa, ja mówię, że jest przegrana, to są trzy możliwe sytuacje. Zerwanie kontaktu bojowego z nieprzyjacielem, yy, zadanie nieprzyjacielowi maksymalnych strat przy założeniu, że wszystkie twoje oddziały wyginą, I trzecia jest możliwość taka, że yy, badanie zachowania taktycznego nieprzyjaciela. Może na przykład wygrywa dlatego, że ma nowe czołgi i po prostu zostawiasz ludzi na śmierć, ale linie telefoniczne są powielone i po prostu oni mówią, ten czołg słabo skręca w prawo, albo na przykład, nie wiem, tu się zawiesił, bo tam coś, albo stanął, bo coś, albo coś i rozpoznanie po prostu robisz. Czyli trzy rzeczy. Zerwanie kontaktu bojowego, zadanie maksymalnych strat, żeby nie poszedł dalej, że na przykład ty mu zadasz tu maksymalne straty, już następna linia będzie pół czołgów zniszczysz, zginiesz i on pójdzie dalej, albo rozpoznanie. Rozpoznanie to ja robię, to ojciec się do tego nie nadaje i on tam nic now- za bardzo nowego nie wniósł. Zadanie maksymalnych strat, to ja bym powiedział do sądu, że Wysoki Sądzie, ja proszę o szybki rozwód, bo alienatorka, matka dziecka udowodniła, że niesamowicie po prostu prowadzi według scenariusza całą dowody, one się mnożą, będą się mnożyć, ja tu nic w sądzie nie uzyskam. Poza tym zadanie maksymalnych strat psychologicznych sądowi, to ja bym powiedział, że ja tu nie widzę żadnej możliwości wygrania, bo to jest zbyt wyspecjalizowany i profesjonalny system. I po prostu Wysoki Sądzie, ja dziękuję, proszę matce przekazać całość władzy rodzicielskiej, ja nie chcę żadnych kontaktów i proszę też mi nie dawać żadnego zakazu zbliżania się. Po prostu nie ma kontaktów, jak dzieci będą chciały do mnie przyjść, żeby nie było tak, że ja muszę dzwonić na policję, że dzieci do mnie pukają, a mam zakaz zbliżania. Więc żadnego zakazu zbliżania się, tak? Po prostu i żeby bierzcie sobie te dzieci, wychowujcie. Jeszcze jeden z ojców tam w odcinku, ja powtarzam, że powiedział, że ja mam hobby, ja mam partnerkę nową, ja nie mam czasu dla dzieci, nie? To jest taka druga opcja, czyli zerwa, a zerwanie kontaktu bojowego, bierzcie sobie co chcecie, nie? Druga, zadanie maksymalnych strat, mówię sędzinie powiedzieć wprost, że ja, ja zerwanie, ja tego nie chcę, a sędzinie powiedzieć wprost, Wysoki Sądzie, rozpytałem się, yy, po prostu, dy, yy, ja to powtarzam jak mantrę, więc jesteście znudzeni zapewne, to do tych, co dołączyli do kanału, to byłem u dzielnicowego, powiedział, że sądy, wyroki sądu tutaj są niewykonalne, patrol anuluje orzeczenia o kontaktach, wyłudza od dzieci oświadczenie, że nie chcą się spotkać z ojcem, co również e, stworzy w ogóle bez, be, że wyroki sądu matka nie respektuje, wszystko zależy od matki, tak? I, i, i po prostu sądowi w oczy powiedzieć, ja nie widzę tu żadnej możliwości, że sąd wpłynie na, na matkę, żebym ja miał kontakty z dziećmi, ja dziękuję, proszę matce wszystko przeko- prze, przekazać, nie? Matce wszystko proszę przekazać i to jest takie, wiecie, to jest druga wersja. Natomiast ojciec mi mówi, że będzie i cały czas on wraca, no tak, ale jak ja mam walczyć, jak ja mam walczyć, jak ja mam wygrać tą bitwę? Ja mówię, bitwa jest przegrana, jak ja mam wygrać tą bitwę? I chciałem tu powiedzieć taki argument, że przejdę do samochodówki, że dla ojców, którzy chcą walczyć, to po prostu chciałbym wam powiedzieć taką pewną sytuację. Pracowałem biurko w biurko z pewnym panem, który był instruktorem nauki jazdy i on stosował taką metodę, że mówił i tym kursantom, on nie był ani, ani szefem, ani nie był szefem tej nauki jazdy, ani nikim, on był po prostu nikim. On był człowiekiem, który dostawał pieniądze za to, że wsiadał mu kursant do samochodu w szkole nauki jazdy i uczył go jeździć. I nie miał żadnych układów w wojewódzkim ośrodku egzaminowania kierowców, jak to się tam nazywało, nie? On nie miał żadnych, ale mówił im, że im załatwi, że zdadzą egzamin za osiemset złotych, nie? Za sześćset, osiemset, tam ileś mówi, że może załatwić. I oni mu dawali tą kasę, bo tam siedem podejść było do tego. Potem gdzieś był, czekał na jakichś na przykład nowych kursantów, żeby z nim byli i czekał na boku i do niego podchodzi i mówi, no wziął pan ode mnie osiemset złotych i ja egzaminu nie zdałem. A ten mówi, a do kogo, do jakiego egzaminatora poszedłeś? To była pułapka, bo egzaminatorzy są losowani, nie? I on akurat znał tych egzaminatorów, nie? No powiedzmy był Kowalski i Nowak. A do kogo poszedłeś, nie? Tak jakby on miał jakiś wpływ, bo oni nie wiedzieli. Po prostu wyszedł gość i mówi, zapraszam na egzamin, grupę, nie? I ten egzaminujący wiedział, ale ten, ten kursant, który zdawał egzamin, nie wiedział, że ma. Po prostu powiedzieli mu, że iść do tego. I ten mu sugerował, że powinien nie pójść z nim, tylko czekać na następnego drugiego. I mówi, a z kim poszedłeś? Z Kowalskim. A miałeś iść do Nowaka. Widzisz, coś narobił? Wszystko było załatwione, ale ja ci pieniądze oddam, bo jestem uczciwy, nie? I mu oddawał pieniądze. I wiecie, że on sobie dorabiał w ten sposób? Nie miał żadnych możliwości w Wordzie. Nie miał żadnych znajomości. Po prostu jego zarabianie tych paskudnych pieniędzy polegało na tym, że mówił jakieś głupoty kursantom i wykorzystując ich nadzieję, że trudno jest zdać egzamin prawa na, egzamin na prawo jazdy, część praktyczną, chodziło głównie o część praktyczną, bo tam teoretyczną to zdawali, to po prostu on im sugerował, że może im coś załatwić. W istocie dawał im tylko nadzieję, która była zupełnie płonna, bo znałem natomiast też egzaminatorów nauki jazdy, dwóch, którzy, którzy opowiadali, jak się załatwia taki egzamin i na pewno, i po, po prostu mi powiedzieli, że yy, to było dwadzieścia lat temu, panie prokuratorze, więc proszę mnie tu nie szarpać, bo ja nic w ogóle nie pamiętam z tamtych czasów. No i ci egzaminatorzy mówili, że on robi właśnie takie chwyty. No i polegało to na tym, że daje fałszywą nadzieję, nie mając wpływu w ogóle na sytuację, rozumiecie? Czyli poszedłeś, jak ktoś zdał, no to on od tego brał tyle, co pra- praktycznie, bo to osiemset złotych to było tyle, co kosztował wtedy kurs prawa jazdy, czyli dzisiaj kosztuje dwa i pół tysiąca, no to tak, ktoś poszedł i zdał, to do niego już nie przychodził po te dwa tysiące, a kto nie zdał, to to mu oddawał. Po prostu to było, zawsze gra była wygrana, nie? Jak ktoś zdał, to miał od niego pieniądze, a jak ktoś nie zdał, to mu tu jakieś głupoty pociskał, nie? Rozumiecie? I to była tylko kwestia psychologii ludzi, którzy mu wierzyli. I teraz, dlaczego to mówię? Mówię coś takiego, że sędzina Oferuje ci kontakty z dziećmi, idąc do sądu, płacąc jednej adwokatce swojej, tam mając naprzeciwko przeciwną, mając sędzinę, to odnosisz wrażenie, że ona ci załatwi ten egzamin nauki, ten, ten e, załatwi ci, że zdasz na to prawo jazdy. Sędzina sugeruje, że ona ci załatwi kontakty z dziećmi, czyli że zdasz to prawo jazdy. W istocie teraz się zastanówmy, czy ona to po prostu wykorzystuje, żeby ci przyciągnąć uwagę, żebyś mulił w sądzie, przychodził na to i jej koleżankom ze studiów, adwokatkom, płacił po prostu za obsługę prawną i żeby to trwało cztery lata i żeby oni się z tego mogli utrzymać. I czasem na przykład są, ktoś mi opowiadał o takim, że nagrali sędzina po lekkim rauszu była na spotkaniu adwokatów i sobie zrobiła, yy, nagrała komórką, bo wszyscy byli rozochoceni i puściła to na Facebooka i do rana wszyscy to obejrzeli, a rano to skasowała, jak się obudziła, odzyskała przytomność, nie? No, czyli jakby to powiedzieć, czy ta sędzina może ci dać kontakty z dziećmi? Czy ona może ci te kontakty zapewnić? Czy ona może ci zapewnić ten egzamin? Bo ten mój kolega to po prostu on brał pieniądze, kolega, znajomy bym powiedział, no kolega, nie? To tego. <clears throat> No to on po prostu nie miał żadnej mocy sprawczej. I teraz, ale do, normalnie zrobił taki system, z którego brał pieniądze za nic. Tylko za to, że dawał komuś nadzieję. I teraz idąc do sądu, ty masz takie wrażenie, że po prostu sąd może ci załatwić to prawo jazdy z dziećmi, nie? Tą część praktyczną, że będziesz miał kontakty. I teraz na czym to polega? Alienatorka w instynkcie alienacji, polecam taki odcinek, wyszukać instynkt alienacji, ona, matka natura jej każe, żebyś ty z dziećmi kontakt zerwał. Ona dzieci będzie tresować, ona dzieci będzie w razie czego w ostateczności wywozić, trzymać za szmaty, żeby do ciebie nie poszły. Będzie w dniu kontaktu, jak ty się masz spotkać o dziewiątej, to do niej będzie osiem, o ósmej wjeżdżało cała rodzina, która się mieści do samochodu i wszystkie osoby, które nienawidzą, będą po prostu pro, i ona będzie tresować dzieci, żebyś tobie odmówić. Ona tylko dwie tresury miesięcznie przeprowadza, bo ty masz w parzyste, sędzina ci dała w parzyste dni miesiąca. I teraz jest pytanie, jak, żeby sędzina mogła ci obiecać to prawo jazdy, to ona by musiała mieć wpływ na alienatorkę. I ona ma wpływ na alienatorkę następujący. Ja widziałem taką sytuację, że sędzina pogadankę zrobiła alienatorce przy mnie. Ja mówię, ale ją opierdzieliła. Nie? I wy też na pewno taki teatrzyk macie. Przy czym ja znałem tą panią i ona jak uważała, że ktoś pitoli totalne głupoty i w ogóle jest żulem spod sklepu i taką pogardę okazywała, to ona robiła taką minę.
Nie, ktoś coś mówił przy stole, na przykład, i ona okazywała totalną pogardę, że gardzi tą osobą. I ona tak na tą sędzinę jak patrzyła z taką totalną pogardą. A sędzina, ten mój kolega palił głupa, przed nim mówił, do kogo ty poszedłeś? Po prostu nie miał żadnego honoru, żeby tylko te pieniążki i on jakiś dłuższy czas funkcjonował, że mu dawali ci kursanci, nie? Nie wiem, jak to długo trwało, jak to się zakończyło, zresztą mnie to niezbyt interesuje, nie? I tutaj sędzina, co ona może? No pierwsze to pogadankę. No to mówiłem, że alienatorki, moja to miała taką minę, że patrzyła na sędzinę jak na żula, pijanego, oszczanego, śmierdzącego żula pod sklepu. Jak ona przechodziły, przechodziliśmy, akurat u mnie takie są drzewa obmurowane, to leżały żule i ona na nich patrzyła na sędzinę tak samo. I sędzina jest na tyle głupia, żeby nie widziała, że kobieta nią gardzi. No nie, chyba jeżeli ona tego nie czuje, no to chyba to jest raczej, to jest ostatnia rzecz, jaka bym się spodziewał. Czy ona widziała pogardę w oczach sędzina i dalej pitoliła te głupoty. Dla kogo? Dla niej nie. Dla mężczyzny, żeby robić w konia, żeby brać te lewe pieniążki, żeby po prostu przeciągać te sprawy, żeby, żeby swoim kolegom ze studiów prawniczych zapewniać pieniądzorki. To jest pierwsza rzecz, jaką może zrobić. Druga rzecz. Sędzina wydaje postanowienie o kontaktach. Przy czym to polega na tym, że jak mogłeś z dzieckiem, nie wiem, odebrać po szkole, wiedziałeś, że dziecko jedzie na wycieczkę gdzieś, to się załapać w Radzie Rodziców po cichu, nie? I na przykład mi się takie rzeczy udawały, że po cichutku się wkręciłem na wycieczkę i spędziłem dzień z dziećmi i na zdjęciach wyszło, po prostu jakoś dzieci się wydały, że byłem. No to już matka była czujna, jak dzieci wyjeżdżały, to się zwalniała z pracy i patrzyła, czy przypadkiem ja nie wsiadam do autobusu. Nie? A kolega mi opowiadał o takiej sytuacji, że po prostu y, jedno dziecko było za ojcem, a drugie przeciwko, zadzwoniło i matka zwolniła się z pracy i wiedziała, jak autobus jedzie, to wyprzedziła osobówką autobus, stwarzając niebezpieczną sytuację dla swoich dzieci i całej reszty. Za, zatrzymała się, zaczęła kiwać do autobusu i wyciągnęła dzieci, gdzie ojciec był opiekunem wycieczki. Ojciec już pojechał z dziećmi, ale nie swoimi. Czyli co? Sędzina, czy ona, co ci, ona ci dużo może obiecać, ale w zasadzie nie ma możliwości wpłynąć na alienatorkę, bo tak, jeżeli da kontakty, to w zasadzie dwa będziesz miał podejścia, a resztę masz zakaz kontaktów. Nie będziesz mógł tych wycieczek uczestniczyć, bo według prawa jest coś takiego, że jest jakiś przepis, który policja, wszyscy, wszyscy znają, adwokatka ci tego nie powie, ale ustalenie kontaktów w czasie poza ustalonymi kontaktami z dziećmi się spotykać nie możesz. Czyli to jest zakaz kontaktów. U mnie w sprawie przypominam, że ja zrezygnowałem z kontaktów, a sędzina musiała mi jawnie po prostu Ten przepis znikał, więc ona mi jawnie dała znikąd po prostu, bo to było najwyżej zakaz kontaktów. Ja zrezygnowałem z kontaktów, więc po prostu nie ma kontaktów. No, dzieci by chciały przyjść. To teraz nie mogą przyjść, bo sędzina mi dała zakaz kontaktów, nie? Czyli pierwsze sędzina ci da, da kontakty, które de facto będą, że będziesz miał dwa podejścia w miesiącu, a poza tym, jak się z dziećmi spotkasz, to twoja zadzwoni na policję i się wtedy dowiesz od policji, że jest przepis, o którym nikt ci nie powiedział, sędzina też, nie? Że nie możesz się w tym czasie. Więc co ci sędzina może dać? Może ci dać zakaz kontaktów, ale kontaktów nie. Sędzina też nie może wpłynąć. Pogardę dla sędziów to wyrażają policjanci, którzy przychodzą w zasadzie, żeby tylko wyłudzić, jest tych brama, to tylko <clears throat> jak policjant usłyszy, nie chce się spotkać z ojcem, to wychodzi i po prostu pisze w protokole, nie chce się spotkać z ojcem. I to również, jeżeli poprowadzisz sprawę o zagrożenie nakazem zapłaty, to za każdy raport policji potwierdzenie, że na przykład musisz mieć najlepiej raport. Sędziowie robią tak, że raport policji musi być, że to spotkanie się nie odbyło, a w każdym raporcie, że dziecko nie chciało się z tobą spotkać i na, na, na odnośnej decyzji, podobnie jak tam zakaz kontaktu poza czasem wyznaczonym na kontaktu, nikt ci nie powiedział. To jest też takie orzeczenie, że jak dziecko nie chce, to matka nie może za to być karana. Czyli też yy, po prostu zagrożenie nakazem zapłaty nic ci nie da, tylko tyle, że po prostu stracisz czas i pieniądze. Jeszcze to jest dwuetapowe, żebyś jeszcze długo się, się tego, nie? I po prostu ta sędzina to ona tak samo ci obieca kontakty z dziećmi, to znaczy ty sobie wytwarzasz taką nadzieję, jak ci kursanci, co płacili mojemu koledze, który nie tylko, że nie znał tych instruktorów nauki jazdy, ale oni go odganiali, odganiali, bo nie, w ogóle była u nich taka zasada, żeby z instruktorami nauki jazdy się w żaden sposób nie spotykać, bo potem by ktoś powiedział, że go widziano z tym instruktorem, że bierze łapówki i by wyleciał z fuchy, a, a jest stu chętnych, żeby, żeby tylko się potknął, to i egzaminator wyleci z roboty i wskoczy inny na jego miejsce. Więc oni po prostu, czyli sędzina wszystko ci obieca, tak jak ten mój kolega kursantowi. A potem będziesz sobie dorabiał w następnych wyrokach. Ja cię teraz zapytuję, ale czy ty zamierzasz iść do sądu po, po to, żeby sędzia ci pomógł z kontaktami z dziećmi? Czy ty zamierzasz iść do sędziego, żeby on ci pomógł na tym egzaminie praktycznym z nauki jazdy? Czy ty zamierzasz do niego iść i czy ty w to wierzysz? Bo jeżeli <clears throat> chcesz poznać aktualną sytuację, to ja mówię, umów się do dzielnicowego i się spytaj, proszę pana, jeżeli matka nie chce dać dzieci, utrudniać będzie kontakty, to jak wyglądają interwencje patroli? I patrz mu wyraźnie w twarz, nie? I jak on ci zacznie wywijać w kółko w bawełnę, to wiesz, że bardzo źle to wygląda, nie? Bo patrole po prostu anulują postanowienia sędziów. I ja powiem tak, nie wiem, jak ja mam reagować na dalsze pytania Yy, bo tu mam taką jakby sytuację, że podchodzi do mnie znajomy i mówi, słuchaj, wiem, że ten instruktor <clears throat> nauki jazdy, on załatwia egzaminy, nie? Ja mówię, nie, on nie załatwia tych egzaminów, nic ci nie załatwi, nie? Ale wiesz co, ja bym się chciał z nim skontaktować. Weź ty, jakoś szepnij o mnie dobre słówko i umów nas, żebyśmy się spotkali, nie? I teraz co ja mam powiedzieć temu, temu, temu koledze, który chce kontakt do tego egzaminatora, do tego instruktora nauki jazdy, który ja wiem, że on nie ma żadnej mocy sprawczej w tym ośrodku egzaminowania kierowców. Co ja mam powiedzieć? Powiedzcie mi w komentarzach. Co ja mam powiedzieć? Co ja mam powiedzieć? Jak, jak ja mam go przekonać, żeby, żeby sobie żył własnym życiem i, i po prostu nie inwestował ani złotówki czasu, ani chwili czasu w, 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 po prostu w, w, tego, w tego mojego kolegę i też w sędzinę. Pozdrawiam was serdecznie, zapraszam na kolejne odcinki.